New superstars racing today. Let's see what they can do.
Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w DiRT 2.
Hey, Crash, I'm really psyched for this.
Tak, już chciałem powiedzieć Grid 2, ale nie, to jest DiRT 2. Bierzemy się, przenosimy w przeszłość i to są zawody Last Man Standing.
I felt that.
Ach, tutaj nie ma litości, nawet dla Davida Miry. Trochę tam wody złapał. Spotkamy się znowu w Londynie.
Yo, you got some style.
O, ja straciłem ten zderzak. Niestety to nie jest łatwe zadanie. Wow, tutaj trochę trasa nam się zmieniła. Uuu, ale nam zarzuciło.
Hey, Crash, that should not have happened.
No, Crash. W końcu taki nick mam, więc to się powinno zdarzyć. Jak Crash, to Crash. Tak jak wspominałem w pierwszym odcinku, że tutaj nick nie jest przypadkiem,
That's it for me.
bo jednak tutaj będą jakieś kolizje na porządku dziennym. O, zobaczcie, ile tam już się posypało tych części. A ja tutaj próbuję dogonić tego pierwszego George'a Paulia.
That's me out of here.
Znowu to samo, za mocno. Ach. Wow. Trochę mnie poobijało, ale nic się nie stało. Wow!
This sucks. I'm out.
Dobra, dobra, dobra. Ach. Jest bardzo blisko. Ale się udaje jak na razie się obronić. O, tutaj się trochę przed George'a władujemy.
Where did you come from?
No i teraz. Jeszcze tylko kto pozostanie z nami? Dave Mira.
Ah, that sucks. I've blown it.
No i cóż, i pojedynek pomiędzy Dave'em Mirą a mną. Zobaczcie, jak on tam jest blisko. Natomiast teraz trochę szybkich zakrętów, trochę ciasny jest ten tor, ale się nic nie stało, my to już wygrywamy. Jest Dave Mira eliminated, a my tutaj wspaniale dojeżdżamy do mety. Wow, te wyścigi są naprawdę fajne. Last Man Standing, czyli <laughs> eliminacja wyścigów, których ja nigdy tak naprawdę nie lubiłem. Coraz bardziej się do nich przekonuję, bo te wyścigi są tak naprawdę najbardziej czuć w nich tą rywalizację i są najciekawsze, bo tutaj coś się dzieje, trzeba cały czas walczyć o tą pozycję, no i tutaj właśnie, no tak jak było widać, no była to walka o tą pozycję pomiędzy mną, Dave'em Mirą i jeszcze innymi zawodnikami, a tutaj A kraksa drobna.
That was so damn sweet.
No cóż, jak widzicie, nawet jedna kraksa tutaj, czy nawet kilka błędów, nie powoduje to, że musimy się dzielić ostatnim miejscem, tylko możemy być pierwsi. I cóż, kolejne pieniądze na naszym koncie i kolejne poziomy napływają. I wspaniała muzyka przygrywa nam w tle.
I got a whole bunch of liveries for you.
Ech, to jest coś, za co kocham właśnie Dirta dwójkę. Dobry soundtrack i dobry gameplay robi wspaniałe wrażenie.
Hey, Crash, you're like untouchable, man.
No i są fajerwerki. No a cóż, a my tutaj będziemy...
What do you say to a little throwdown? Think you can beat the time?
No
Throwdowns are issued directly by any of the other drivers. They can be in any discipline and are a great way to earn respect from the other drivers. When a throwdown is issued to you, it will appear on the map. You can choose to accept it at any time. If you fail the throwdown, don't worry, it can be retried at any time. Once completed, it'll disappear from the map. There's some new events now available, buddy.
Hi, my name's Tanner Foust. It's great to meet you. I've heard that Japan will be next for us. Why don't you do a little prep, and I'll find out when we're going.
i cóż, Tanner Fans też się odezwał, ale my pojedziemy do pana Showdown, czyli do pana Kena Blocka. Ken Block podpisał umowę z Need for Speedem, dlatego też takie dziwny zbieg okoliczności. Czyżbym wiedział coś o tym wcześniej? Nie. No ale, że nagrywam to właśnie po tej informacji, no to hurra! <laughs> Trafiłem, a miałem w planach to już wcześniej. Throwdown. No i cóż, wyzwanie z Kenem Blockiem. I jedziemy. No bo co, czemu by nie? My już mamy trochę tutaj kaski, więc możemy sobie coś kupić. Jak widzę. No i powiedzcie, mój ulubiony chyba samochód rajdowy. Mitsubishi Lancer. Dobra, jakoś go tutaj przemalujemy. Może jest jakaś ładna? Nie ma nic niestety, mamy tylko jedno malowanie. Ale dobra, niech będzie. Wybierzemy sobie ten wózek. No jakoś on pięknie nie wygląda, ale jak się go przemaluje, będzie ładniejszy. No nie wiem, to jest mój ulubiony samochód rajdowy. A w samochodach rajdowych, nie wiem, jakoś jestem... Uwielbiam po prostu Mitsubishi Evo 9 i 10. Zawsze te samochody kochałem. No i jako rajdówki dla mnie są bardzo fajne. No i cóż, będziemy próbować pobić czas Kena Blocka, no bo to jest właśnie, w tym chodzi o tym throwdown, żeby pobić czas. O, ten samochód już się inaczej troszeczkę prowadzi. A, dobra, udało się.
Ua, znowu tyłem tam oberwałem. Ajajaj. Wow! Au. Cóż, trochę się tutaj pobijaliśmy. Jeju, czemu ja się tak obijam? No tak, w końcu, a ja się dziwię. Ja się dziwię, czemu ja się poobijałem, skoro wybrałem sobie nick Crash. Dobra, to raczej to było głupie. No ale jedź. <laughs> No tak, koło już jednak troszeczkę nie domaga, które jest uszkodzone. Ale może przez to będzie mi się lepiej troszeczkę jechać. Nie, zobaczcie, już troszeczkę lepiej tutaj to przejechaliśmy. No jest o wiele chyba nawet lepiej. No, proszę. Nawet i z uszkodzonym samochodem można wywijać dobre czasy. Nie jest to może jeszcze jakiś wielce uszkodzony samochód, ale piękny lotny finish i bach. Taka szkoda mi było tak rozbijać tego to Mitsubishi. Ale cóż, niestety nie można mieć zawsze wszystkiego. No i tutaj nawet nie wiem, czy widzieliście w samochodzie taki mały, fajny gadżecik, który się właśnie tutaj rusza. Na samym środeczku teraz był, o, po prawej stronie. Tak na Halloween. No to już niedługo. No i cóż, ja już swoją dynię mam w samochodzie i w grze, więc warto i żebyście wy się zaopatrzyli <laughs> w swoją dynię. No ale dobra, my tutaj pojedziemy dalej. I wygraliśmy z Kenem Blockiem. Chociaż że nasz samochód nie wyglądał cudownie, to i tak wygraliśmy. No ale otrzymaliśmy dodatkowe punkty XP.
Hi, I'm Chloe Brooks.
So you just unlocked a cool new set of liveries.
Chloe. O, i to jest chyba najlepsze livery, które mi się podoba, najlepsze malowanie właśnie do Mitsubishi Evo 10 AMD.
Congratulations, you have unlocked a special gift.
Chociaż, że sam posiadam teraz już procesor Intela, to i tak czerwone malowanie AMD chyba jest najładniejsze z tych wszystkich. Do Evo 10. No i cóż, możemy się teraz wybrać do Maroko.
Hey, Crash, you just bought your ticket to Morocco.
Dobra, ale jako że wcześniej jeździliśmy, no dobra, no to wybierzmy się do Maroko na rally. No i cóż, jedziemy.
You're doing really well. Maybe you should increase the difficulty a little. You'll pick up a little extra cash.
Nie, tam. Ach, Ken. Nie będę zwiększał na razie poziomu trudności, bo jeszcze się zbłaźnię. Nie chcę, żebyś wygrywał. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy dwa samochodziki, no wezmę sobie confirm. Tak. Dobra, czy mamy coś tutaj? Już? Nie, nie mamy. Ale naprawdę niektóre te livery są fajne. Na przykład ten Scotta albo Kicker będzie fajny. Ale to zobaczymy. Natomiast tutaj ten samochód już wygląda trochę normalnie. Ach, kurczę. Chciałem wybrać ten samochód. No i teraz możemy jechać. To jest malowanie od Rally Arta. No ile tam dobrze widziałem. No i cóż, my tutaj sobie pojeździmy właśnie lancerkiem dziewiątką.
Hey, Crash, this is Morocco.
No i zobaczymy, jak tam w Maroko nam pójdzie.
The heat is intense and the track is loose. Good luck.
Pustynia, taka typowa pustynna burza. Operacja Pustynna Burza to tutaj jest, kiedy Kobon chce
Don't do anything crazy, and this one's ours.
wykonać jak najlepszy czas. Ale zobaczcie, ile tutaj jest dymu. No i jedziemy.
60, hard right, keep left, over crest. 40, keep mid, over crest, 40.
O, dobra. Już naprawdę dawno w tą grę nie grałem i zapomniałem, jak się tutaj jeździ.
Keep mid over crest, easy left, into easy right.
O, fuck.
Easy left, into crest, jump, 40.
Tylko mi nie wjeżdżaj w skały, co?
Medium right over crest, medium left, crest.
Będę wdzięczny.
Into medium right, 60, keep left over crest.
Dobra, jak widzicie, tutaj to jest duże pole do manewrów.
Into easy right onto tar, crest, long.
Bo jednak trochę tego jest. A, fuck.
Easy left long, into easy right.
Dobrze, że tutaj jest właśnie taki dosyć pustynny teren, to można sobie spokojnie wyjechać.
120.
Natomiast tutaj tą rajdóweczką
Caution slowing, medium right onto gravel.
szybko jedziemy.
60, hard right.
A nie w dom, nie w dom. Dobra, tylko troszeczkę się tam otarliśmy, nic nie szkodzi.
Don't worry, just a scratch. 60, hard left, tight, don't cut.
Trzymaj się od tych domów z daleka.
60, medium left.
I od band też. Nie chcę ciebie rozbijać.
60, medium left.
Ale też chcę być i pierwszy.
60, hard right, don't cut. 40, hairpin left.
Nie. Tutaj też są flashbacki. No halo, czym to się zatrzymuje? Tu jest... No. Tu się zatrzymuje. <laughs> O, teraz już lepiej.
40, easy left, don't cut.
Czemu ja jestem drugi? Ja muszę być pierwszy.
120, keep mid. Medium right, onto tar, crest.
Widzicie, a Ken Block mi mówił, że żeby zwiększyć poziom trudności. Ja ci nie wierzę, Ken.
Fast left long, keep in. Into fast right long, keep in, over finish.
Ja ci, Ken, nie wierzę. Uuu, jak tutaj będzie? Które miejsce?
Bad luck. I guess it wasn't our day today.
A, czwarte dopiero. No widzicie, jednak troszeczkę błędów i już Maroko nie jest po naszej myśli.
At least you didn't finish last.
O, dzięki Jade. O, jakie piękne <laughs> zdjęcie wyszło. No cóż, przynajmniej mamy ładne zdjęcie na pocieszenie. <laughs> No ale jak nie ten wyścig, to przecież może być kolejny. No nikt o tym nie mówi, że jeden wyścig od razu i jest koniec. No bo to nie o to chodzi. O, i moja ulubiona muzyka.
This is where it's at.
Kiedy przygrywa ta muzyka?
The biggest event on the European calendar, the X Games.
O, no i właśnie.
Pick up a few more wins and you'll get yourself an invite.
X Games. O, od 8 poziomu mamy X Games. Jak zawsze przygrywa ta muzyka, no ja się wybieram w jedno miejsce. LA. Natomiast, że jeszcze LA nie mamy, to wybierzemy się tutaj. O, no dobra. Wiem, no ale spróbujemy. Gate Crasher. To co było w Dircie trzecim i Showdownie chyba.
Gatecrasher is a little crazy, but it is a true test of skill and speed. Drivers take it in turns to race the course as quickly as possible, smashing through as many gates as they can.
Czyli po prostu mamy zniszczyć jak najwięcej styropianowych tych bramek. No i tak, my się tutaj wybierzemy lancerkiem i będziemy się ścigać. Ścigamy się, ścigamy. Sorry, ale ta piosenka tak mi się podoba, że jest niemożliwe.
Hey, Crash, this is Baja California. As long as you stay away from the chilies, you should do great here.
Gate Crasher w Baja. Zobaczmy, jak nam to wyjdzie. A jest tak naprawdę na czas, bo za każdą bramkę otrzymujemy dodatkowe sekundy, więc... Co ja zrobiłem? No było niemiłe.
Ach, kurde, myślałem, że w tamtą bramkę trochę uda mi się tak zrobić, żeby w nią chociaż tyłem zahaczyć, ale niestety nie udało się. Oh shit. Nie, <laughs> ale przynajmniej tak mi wyrespiło, że zdążyłem się wyrobić na bramkę. Jedną dodatkową. No, tą ominąłem. To niedobrze. No już nam się czas kończy. Kurde, kolejna. Kolejna ominięta. Więcej ja ominę niż ja rozbiję tak naprawdę zaraz będzie. Nie. Jedź! <laughs> Jednak się nie udało. No dobra, no. What? Aha, okej, to ja w ogóle zostałem zdyskwalifikowany, bo czas upłynął. No tak, no przez ten wypadek, co widzicie w tle. Dobra, to spróbujemy jeszcze raz. Jednak to jest trudne, trudne. Musimy uważać na siebie i próbować właśnie uderzać w te brameczki. Pach. Pach. Dobra, udało się. Kolejna, kolejna. Kolejna. Ominięta. Mogłem sobie zapamiętać, że tam była ta brameczka. Dobra, tutaj trochę szybciej. No tutaj trzeba po prostu jechać tak naprawdę swoje i trzeba się skupić na tym, co się robi. I trzeba po prostu sukcesywnie w miarę szybko rozbijać te styropianowe coś. No, udało mi się tam to dotknąć też. To było, pamiętam, że w Gymkhanie też to było, że mieliśmy takie styropianowe bloczki, czy nie bloczki, nie wiem jak to można nazwać, no te brameczki styropianowe i mieliśmy je rozwalać. No to tak samo i tutaj mamy takie zadanie. Ło, ale fartem mi się udało tutaj dojechać.
Dobra, kolejny, kolejny. Kolejny! Ło. I finish. Jaki będzie mój czas? Czy będziemy na pierwszym miejscu? Chyba tak. Tak, udało się. Jest pierwsze miejsce. No i tym razem Gatecrasher okazał się nie aż tak trudny. Zobaczcie, z ostatniego miejsca na pierwsze. No ale jedziemy. Ło, spokojnie, udało się. No i wyruszamy w dalszą drogę. No ale cóż, kolejne pieniądze do nas wędrują. Już mamy szósty poziom.
Amazing stuff, man. You just unlocked a cool new set of liveries.
No i o, właśnie ta płomienna też mi się podoba. O, i tutaj mamy KMC do naszego Lancera.
You just unlocked some special stuff.
No i Fluffy Dice, czyli włochate kosteczki. Kto nie chciałby mieć włochatych kosteczek jak Jaś Fasola?
No one could touch you on that last event.
W jednym z odcinków Jasia Fasoli w pralni on miał właśnie takie kosteczki.
Look at all those new events. You're making a name for yourself now.
I just found out we can go to Tokyo at any time.
No i co? I mamy też do Japonii możemy sobie się wybrać, ale to będzie już w kolejnym odcinku.
What do you say?
Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!